Panie prezydencie, dzisiaj bardzo ważny, bardzo podniosły dzień dla całej społeczności sportowej w Rzeszowie, tej resowiackiej zwłaszcza. Ogłoszenie przetargu na nowy obiekt PCLA. Po wielu latach mamy ten dzień, na który wszyscy z utęsknieniem czekali.
Nie tylko czekali, ale ciężko pracowali, żeby ten dzień nastąpił dzisiaj. Jak wspomniałem na konferencji prasowej, prace od momentu, kiedy można powiedzieć, że ten finansowość, ten projekt nam się już zaczął spinać, trwały intensywne prace, które miały na zadanie przede wszystkim zaudytowanie projektu, który został przekazany do miasta z uzyskaną już decyzją o pozwoleniu na budowę. Czy ten projekt będzie spełniał wszystkie nasze oczekiwania? No i w wyniku tych analiz zaczęło się od przede wszystkim zadanie sobie pytanie, czy jest sens stawiania starej trybuny, która jest w stanie katastrofalnym, jeżeli chodzi o warunki techniczne, i jakie to może mieć przełożenie na koszt wykonania niepełnego zadaszenia. To, co Państwo widzicie tam za nami w tle, to jest koncepcja, która powstała na bazie różnych analiz, między innymi związanych z tym, żeby tą starą trybunę jednak wyburzyć. I w wyniku prac prowadzonych przez zatrudnione biuro architektoniczne powstała koncepcja, która przede wszystkim uwolniła nas od takiego przywiązania do tego starej trybuny, bo ona jednak wymuszała na nas pewne rzeczy, chociażby wysokość obiektu, chociażby szerokość dróg ewakuacyjnych. Mieliśmy związane ręce, bo byliśmy przywiązani do jednego miejsca. Uwolnienie się spod tej trybuny spowodowały po pierwsze, że utrzymujemy ładny, nowoczesny obiekt, ładnej bryle, a druga sprawa, no mam nadzieję, że będzie to obiekt tańszy niż ten, który był w pierwotnym projekcie. I tak nasze analizy finansowe wskazują, że to rozwiązanie powinno być tańsze niż tamto rozwiązanie pierwotne.
Panie prezydencie, prócz tej części sportowej, o której mówimy, czyli lekkoatletycznej oraz piłkarskiej, obiekt będzie również spełniał funkcję kulturalną. Przewidziane są koncerty, różne inne imprezy, które na pewno będą służyły społeczeństwu mieszkającemu w Rzeszowie.
Zdecydowanie taki też cel nam przyświecał ze względu na koszty utrzymania też stadionu. Nie ma co ukrywać, że jednak zawody lekkoatletyczne nawet tej wysokiej rangi nie gromadzą wielu widzów. Zawody piłkarskie również, jak to też przytoczyłem podczas konferencji prasowej, średnia frekwencja na Ekstraklasie jest około 7000 widzów, więc no nie jest to dużo, a utrzymanie stadionu, koszty utrzymania stadionu są wysokie. Trzeba utrzymać całe to zaplecze, trzeba utrzymać płytę, która jest bardzo droga w utrzymaniu. W związku z powyższym no, należałoby też przewidzieć, żeby ten stadion żył w okresie, kiedy nie rozgrywane są mecze, ani nie ma zawodów lekkoatletycznych. Stąd też w zasadzie przewidzieliśmy dwie rzeczy, które tu są w tym projekcie. Przede wszystkim możliwość organizowania koncertów, czyli stworzenie takich parametrów akustycznych obiektu, żeby można było w miarę wysokiej jakości te koncerty oglądać i słuchać. I druga rzecz to jest to, że rozeznaliśmy również na istniejących obiektach w Polsce, między innymi Stadionu Śląskiego, jak można wykorzystać stadiony piłkarskie pod organizację tego typu imprez i są rozwiązania stosowane powszechnie, które pozwalają na to, żeby wprowadzić ludzi na murawę. W związku z czym ten stadion ma żyć. To ma być obiekt nie tylko, tak jak pan wspomniał, piłkarsko, lekkoatletyczny czy lekkoatletyczno-piłkarski, ale również miejsce, które będzie, gdzie będzie możliwość stworzenia różnych imprez. Nie tylko mówimy o imprezach właśnie koncertowych, ale chociażby, nie wiem, jakieś zakończenie biegu ulicami Rzeszowa. Może, ponieważ mamy tą część trybuny otwartą tutaj od strony ulicy Wyspiańskiego, można będzie wprowadzić finał, zrobić na stadionie. No, możliwości będziemy mieć dużo.
Super, dziękuję bardzo.